Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ja jemu się podobam? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, arcykapłan. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewiątka mieczy. Dołożę kartę. Król kielichów. Dołożę kartę. Król buław. Sedno. Arcykapłan. Często prosicie mnie, abym zrobiła czytanie pod tytułem czy ja jemu się podobam, więc tak się stanie. W odpowiedzi mam króla kielichów i króla buław. Więc on jest tobą zainteresowany. Nawet bym powiedziała, że zaraz zrobi się ciasno od mężczyzn, bo ustawiła się do ciebie kolejka, patrząc na króla kielichów i króla buław. Proszę pani, ja widzę coś takiego. Jest orkiestra, ale brakuje dyrygenta. Pojawi się dyrygent, ale niech on nie dyryguje, bo jak jemu pozwolisz na jego dyrygowanie, to w tym momencie pozbawiasz się bycia jego partnerką. Pozbawiasz się roli bycia jego partnerką. I również jego dyrygowanie spowoduje, że on pozbywa się bycia twoim partnerem. On nie pozwala sobie, aby miał partnerkę. Więc już związek jest skazany na porażkę. Bardzo ważne jest, abyście potrafili grać w tej samej orkiestrze. Widzisz, jak ważny jest dobry dobór odpowiedniego partnera dla siebie?
Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. To jest brak działania. Rozważanie dwóch dróg możliwości. Niektórzy mogą pomyśleć, że niepotrzebny był ten ślub, a niektórzy nie zdecydują się na budowanie związku, ponieważ strona przeciwna nie jest zainteresowana, aby wziąć z nami ślub. To też jest brak przebaczenia sobie czy innym. Również może przebudzić się miłość, bo kiedyś mocno zeszliśmy z kursu i wybraliśmy rozsądek, a zignorowaliśmy swoje uczucia do kogoś. Zignorowaliśmy swoją intuicję przy wyborze partnera. I zamknęliśmy serce. Zabrakło też empatii i swojej racjonalności przy budowie związku. Wynik? Odpowiedź? Rada? Dziewiątka mieczy. Pytanie jest, czy ja jemu się podobam? To odpowiadam, że tak, podobasz się jemu. Porzuć lęk. Pracuj nad swoimi emocjami. Pracuj nad równowagą emocjonalną. Porzuć wyrzuty sumienia. Tutaj jest również pokazana tęsknota za miłością, aby ktoś nas pokochał. I my chcemy kogoś pokochać. Ale żeby tak się stało, to trzeba otworzyć serce, otworzyć się na świat. Należy poznać siebie i swoją wartość. Para musi być otwarta na siebie. Muszą mieć podobne poglądy na życie. I wtedy można zacząć budować związek. Nie płacz, bo nikogo nie poznasz. A koło nosa przejdzie ci dwóch króli. Król kielichów i król buław. Sięgaj po króla, a nie po rycerza czy rycerzyka. Sięgaj po dojrzałego króla. I tego ci życzę. Dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.